Witaj! Oto szczegółowy odczyt 7 kart Tarota dla osób spod znaku byka na październik 2025. Temat ogólny. Październik 2025 zapowiada się dla byków jako miesiąc głębokich przemyśleń, ważnych wyborów i transformacji. Będzie to czas, w którym intuicja i wewnętrzna mądrość spotykają się z nagłymi zwrotami akcji, szczególnie w sferze materialnej. Kluczowe będzie podejmowanie przemyślanych decyzji i unikanie ucieczki przed problemami. Analiza kart. Karta główna, ogólna energia miesiąca. To siódemka mieczy. Karta siódemka mieczy symbolizuje strategię, unikanie konfrontacji, a czasem też podstęp lub ucieczkę z trudnej sytuacji. Jako karta główna miesiąca wskazuje, że październik będzie dla byków okresem, w którym mogą poczuć potrzebę przeczekania jakichś problemów lub działania w pojedynkę. Ostrzega przed pokusą podejmowania pochopnych decyzji bez konsultacji z innymi lub przed wybieraniem dróg na skróty, które mogą nie być uczciwe. To czas, by zachować czujność i rozwagę. Miłość. Siódemka kielichów. Karta siódemka kielichów w sferze miłości symbolizuje iluzję, wiele opcji do wyboru, nierealne oczekiwania lub zwątpienie. Dla osób w związku może to oznaczać okres niepewności, gdy partner wydaje się odległy lub relacja traci na realności. Dla singli to znak, że mogą pojawić się liczne, ale mało konkretne opcje romantyczne lub że będą projektować swoje wyidealizowane wyobrażenie na potencjalnych partnerów. Rada to schodź na ziemię i szukaj prawdy, a nie iluzji. Finanse. Koło fortuny. To bardzo pozytywna karta w kontekście finansów. Koło fortuny symbolizuje pozytywny zwrot, zmianę na lepsze, korzystny los i nowe możliwości. Po okresie stagnacji lub niepewności siódemka mieczy nadchodzi czas poprawy sytuacji materialnej. Może to oznaczać nieoczekiwany zastrzyk gotówki, korzystny obrót spraw w interesach lub po prostu ogólną pomyślność finansową. Kluczowe jest dostosowanie się do tej zmiany i wykorzystanie nadarzającej się szansy. Kariera. Arcykapłan. Arcykapłan to karta tradycji, mentorstwa, wiedzy instytucjonalnej i poszukiwania wyższego sensu w pracy. W październiku byki mogą odczuwać potrzebę większej struktury zasad i przewodnictwa w życiu zawodowym. To dobry czas na szkolenia, zdobywanie certyfikatów lub zwrócenie się o radę do doświadczonego mentora. Karta może również wskazywać na pracę w dużych, tradycyjnych instytucjach lub zgodność ścieżki kariery z osobistymi wartościami i przekonaniami. Zdrowie. Karta Gwiazda.
Gwiazda to niezwykle pozytywna karta w kontekście zdrowia. Symbolizuje nadzieję, regenerację, wewnętrzny spokój i wiarę w lepszą przyszłość. Po okresach stresu lub choroby nadchodzi czas gojenia się i odzyskiwania równowagi. To znak, że pozytywne nastawienie i wiara w proces leczenia są teraz Twoim największym sprzymierzeńcem. Dla zdrowia psychicznego to okres optymizmu i odnajdywania wewnętrznego światła. Przyjaźń. Dziesiątka monet. Dziesiątka monet to karta obfitości, stabilności, dziedzictwa i trwałych więzi w grupie. W sferze przyjaźni oznacza ona głęboko zakorzenione, wierne relacje, które zapewniają poczucie bezpieczeństwa i wsparcia. To czas radosnych spotkań w gronie rodziny i przyjaciół, które przypominają o tym, co w życiu najważniejsze. Byki mogą zostać zaproszone na ważne rodzinne uroczystości lub same będą inicjatorami spotkań integrujących najbliższe grono. Rada ostrzeżenie, karta Mag. Karta Mag to potężna karta rady. Mówi, masz wszystkie narzędzia i talenty, by kształtować swoją rzeczywistość. Użyj swojej woli, koncentracji i umiejętności. Mag przestrzega przed biernością i marazmem, siódemka kielichów, oraz zachęca do aktywnego przejęcia kontroli nad swoim życiem, szczególnie w kontekście miłości i ogólnej strategii, siódemka mieczy. To wezwanie do działania, wykorzystania nadarzającej się szansy, koło fortuny i stworzenia tego, czego się pragnie. Podsumowanie dla byka. Październik 2025 dla Ciebie miesiąc dynamiczny, w którym sfera duchowa i materialna będą się przenikać. Pomimo początkowego poczucia niepewności, siódemka mieczy, siódemka kielichów, nadchodzi czas korzystnych zwrotów akcji, koło fortuny i głębokiego wsparcia ze strony przyjaciół i rodziny, dziesiątka monet. Kluczowe przesłanie. Nie daj się zwieść iluzjom i wątpliwościom, szczególnie w miłości. Twoją siłą w tym miesiącu jest wewnętrzna mądrość, arcykapłan i nadzieja, gwiazda. Mag jako rada mówi, że to Ty jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Wykorzystaj pojawiające się możliwości koło fortuny w sposób świadomy i przemyślany. Zaufaj swojemu poczuciu stabilności i tradycji, a odnajdziesz właściwą drogę. Życzę Ci owocnego i pomyślnego października 2025.